Hej, lecimy z kolejnym cotygodniowym przeglądem newsów i ciekawostek ze świata idei, zaczynając od ciekawego sondażu Ipsosu, w którym pytano, na kogo zagłosowaliby wyborcy danej partii, gdyby nie mogli zagłosować na swój pierwszy wybór. Innymi słowy, jaka partia im się choć trochę podoba. Największe partie, czyli K O i PiS, z definicji mają mniej wskazań, no bo ich wyborcy stanowią około dwóch trzecich wszystkich, na siebie nie mogą głosować, a w warunkach polskiej polaryzacji nie wskazują na głównego rywala. Jest jednak zasadnicza dysproporcja, jak czytamy. Na PiS jako partię numer dwa nie wskazuje niemal nikt, a koalicję wybiera dwanaście procent osób badanych w sumie. Także Konfederacja nie zyskuje dużo na popularności, bo pięć procent. Oznacza to, że, jak czytamy, prawica jest w Polsce otorbiona, niewiele osób spoza jej wyborcami zachciałoby na tę partię, tę partię poprzeć, a przepływ między PiS a Konfederacją też nie jest zbyt duży. Jeśli doszłoby do koalicji powyborczej Kaczyńskiego z Mentzenem, na co chwilowo się nie zanosi, to elektorat pomrukiwałby ze złości. Tak jest opinia z artykułu. Z kolei elektoraty K O, Lewicy i Trzeciej Drogi są bardziej otwarte na siebie nawzajem, co niekoniecznie przekłada się na postawy ich liderów. Ogólnie rzecz biorąc, patrząc na wyniki, elektorat PiS, jeżeli w ogóle widzi możliwość głosowania na kogoś poza PiSem, to wybiera Konfederację dziewięć procent tylko wskazań na nich. Następnie elektorat Konfederacji rewanżuje się Kaczyńskiemu, bo dwadzieścia procent z nich mogłoby zagłosować na PiS, gdyby nie mogło na Konfederację, ale niewiele mniej, bo piętnaście procent zagłosowałoby na K O. Elektorat K O jest w tej chwili najbardziej otwarty na inne partie, to znaczy czterdzieści cztery procent, gdyby nie mogło na K O, to głosowałoby na Lewicę, a trzydzieści sześć procent na Trzecią Drogę. Wyborcy Lewicy rewanżują się elektoratowi Tuska, pięćdziesiąt osiem aż procent z nich wybiera jako numer drugi Koalicję Obywatelską. Ciekawe jest, ciekawie jest z Trzecią Drogą, której drogi wyjścia rozchodzą się w różne strony. czterdzieści procent wybiera K O, osiemnaście procent Lewicę, dwanaście procent wskazuje na Konfederację, a sześć procent na PiS. I dodatkowo, odnośnie tego ostatniego, mniej więcej taki sam odsetek wyborców Konfederacji widzi się w Trzeciej Drodze, co wyborców Trzeciej Drogi i w Konfederacji. I to może być kluczowe starcie, jak tu czytamy, w końcówce kampanii. Ewentualne zyski Trzeciej Drogi umocnią jej pozycję nad progiem wyborczym i zarazem osłabią Konfederację. I odwrotnie, przepływ elektoratu Trzeciej Drogi do Konfederacji może pogrążyć partię Hołowni i Kosiniaka-Kamysza i tym samym otworzyć drogę PiSu nawet do większości sejmowej, tak jak wynik Zjednoczonej Lewicy w dwa tysiące piętnastym roku dał PiSowi większość. To są po prostu wszystko bardzo ciekawe perspektywy i jeżeli ktoś śledzi bardziej na bieżąco kampanię, to odsyłam też do bardziej szczegółowych wyników tego sondażu, link jest oczywiście w opisie, no bo to może podpowiadać właśnie, tak jak mówiliśmy, na jakich płaszczyznach będą się toczyć spory przy tej końcówce kampanii. Ale przy okazji, nie wiem, czy kojarzycie taki kanał jak O R B. Jeżeli nie, to polecam. Ma naprawdę bardzo ciekawe komentarze, bardzo ja też lubię czasem posłuchać. Aczkolwiek właśnie on też komentując prowadzący ten sondaż wyraził pewne zdziwienie, że jest tak duży możliwy przepływ wyborców pomiędzy K O a lewicą, bo tam blisko połowy, a przy lewicy na K O nawet po, ponad połowa. I to jest bardzo ciekawe, bo to zdziwienie takie może być zrozumiałe u wielu ludzi, bo te partie przecież malują się jako bardzo różne, a tymczasem ten przepływ tutaj jest dość spory, ale ja pozwolę sobie tutaj skomentować to w ten sposób, że nie powinno to tak bardzo dziwić. Jeżeli pamiętacie taki starszy odcinek u mnie na kanale, to polska lewica to jest taki wbrew pozorom bardzo nielewicowy konstrukt. Na przykład dlatego, że wśród Polaków deklarujących się jako lewicowi jest najwięcej osób, które chciałyby ograniczenia świadczeń socjalnych. I tak samo takie osoby najczęściej uważają, że zasiłki rozleniwiają ludzi. Więc nie jest to szczególnie dziwne, że tacy ludzie rozważają głosowanie na K O. To już bardziej pasuje, czyż nie? I to jest w ogóle też kolejny argument za tym, że zasadniczo nie ma sensu patrzeć na polską scenę polityczną przez taki tradycyjny pryzmat lewo-prawo, bo ten podział po prostu u nas za bardzo nie działa. Ale to jest tylko taki krótki komentarz. Ogólnie w ogóle zachęcam do obejrzenia tamtego filmiku na O R B, zwłaszcza że jeżeli chcecie się dowiedzieć, o co chodziło w aferze z tapirami, bo była już afera z tapirami w polskiej polityce, także do tego też link będzie poniżej. Następnie niezwykle interesujący skandal w Kanadzie, który rozpoczął się od tego, że podczas wizyty prezydenta Ukrainy w kanadyjskim parlamencie okazało się, że na sali jest też dziewięćdziesięcioośmioletni Jarosław Hunka, który, jak zostało to przedstawione, jest ukraińskim weteranem wojennym, który osiemdziesiąt lat temu już walczył z Rosjanami, a po wojnie musiał emigrować do Kanady. Po czym speaker Izby Gmin kanadyjski, to jest ktoś a la marszałek Sejmu, zainicjował, aby kanadyjscy parlamentarzyści oklaskami uhonorowali tak zacnego gościa jak ten weteran. Oczywiście Polakom, którzy to słyszą, być może już zapaliły się pewne lampki z tyłu głowy. Zaraz, zaraz. Ukrainiec osiemdziesiąt lat temu walczył z Rosjanami, a potem musiał uciekać z Ukrainy? To przepraszam bardzo, w jakiej formacji dokładnie on walczył? Jeżeli myślicie, że ukraiński parlament oklaskiwał bojownika U P A, to niestety jest jeszcze ciekawiej. Pan Jarosław Hunka był członkiem nazistowskiej czternastej Dywizji Grenadierów Waffen S S, znanej również jako S S Galizien, której członkowie, przypomnijmy, będący ochotnikami, składali przysięgę Adolfowi H. Kanadyjski parlament oklaskiwał nazistę, S S-mana. No i teraz opozycja w Kanadzie wzywa spikera Izby Gmin Antoniego Rotę do rezygnacji. Stwierdzamy z jednej strony szkody spowodowane błędem przewodniczącego, a z drugiej strony utratę zaufania Izby, którego on potrzebuje, aby wykonywać swoją funkcję, oświadczył lider konserwatywnej partii Bloc Québécois. Karina Gould z Libertarnej Partii Kanady, premiera Justina Trudeau, stwierdziła, że piątkowe wydarzenie w parlamencie osobiście ją dotknęły, ponieważ jest potomkiem ocalałych z Holokaustu. Piątkowy incydent nazwała niefortunnym i wstydliwym, zarówno dla Kanady, jak i dla prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego. To, co się stało, jest głęboko zawstydzające dla kanadyjskiego parlamentu, a tym samym dla wszystkich Kanadyjczyków, powiedział w poniedziałek dziennikarzom kanadyjski premier Justin Trudeau, cytowany przez publicznego nadawcę C B C. To, że tak się stało, jest niezwykle przygnębiające, ale speaker Izby Gmin przyznał się do błędu i przeprosił, <laughs> dodał premier.
Według The Guardian owacja na stojąco dla Hunki uwikłała Kanadę w narastającą polityczną kontrowersję. Portal Al Jazeera cytuje szefa kanadyjskiego oddziału żydowskiej organizacji B'nai B'rith, Michaela Mostyna, który powiedział, że to oburzające, iż parlament uhonorował byłego członka nazistowskiej jednostki i że ukraińscy ideolodzy ultranacjonalistyczni, którzy zgłaszali się na ochotnika do S S Galizien, marzyli o jednolitym etnicznie państwie ukraińskim i popierali ideę czystek etnicznych. No tak, tak było. Izraelski dziennik Israel Hayom, Hayom opisuje, że polityczna burza objęła nie tylko społeczności żydowskiej, rozprzestrzeniła się innymi kanałami. Na froncie międzynarodowym polski ambasador w Kanadzie Witold Dzielski również zażądał przeprosin z powodu zbrodni popełnionych przez mieszane oddziały S S na Polakach. Jednocześnie rosyjska służba zagraniczna i kremlowscy propagandyści odcięli kupon z tej afery i wykorzystują ją jako część fałszywej narracji o wojnie z nazistami na Ukrainie, która, którą wykorzystano do tłumaczenia i usprawiedliwienia inwazji, podkreślił Israel Hayom. Dodajmy jeszcze, że po tym wszystkim nasz kochany minister Czarnek napisał na Twitterze, że podjął już kroki w kierunku ekstradycji Jarosława Hunki do Polski w celu osądzenia go jako członka zbrodniczej nazistowskiej organizacji. Oczywiście szanse na to są zerowe, ale nie ukrywajmy, jest to ładna zagrywka w sezonie wyborczym. I to wszystko to jest w ogóle bardzo ciekawy przykład tego, przede wszystkim tego, jak bardzo zerowa jest znajomość historii tej części Europy, nawet tej części drugiej wojny światowej za Atlantykiem, bo nikt na sali parlamentarnej w kanadyjskim parlamencie się nie zorientował, że coś jest nie tak z tym wszystkim. Następnie Mike Pyle, zastępca doradcy prezydenta U S A do spraw bezpieczeństwa narodowego, przekazał ukraińskim władzom wykaz reform, które powinna przeprowadzić Ukraina w celu otrzymania dalszej pomocy międzynarodowej. Podał uk- portal Ukraińska Prawda. Reformy dotyczą między innymi walki z korupcją i systemu sądownictwa. Ukraińska telewizja Espresso podała, że wtorek, we wtorek, że ambasada U S A w Kijowie potwierdziła, iż Waszyngton przekazał taki wykaz. Na oficjalnej stronie ambasady wyjaśniono, iż jest to proponowany wykaz priorytetowych reform, wokół którego planowana jest dyskusja na forum wielostronnej platformy koordynacyjnej w Brukseli. Wykaz ten jest podstawą do konsultacji z rządem Ukrainy i kluczowymi partnerami jako część naszego trwałego wsparcia dla Ukrainy i jej wysiłków na rzecz integracji z Europą, co Stany Zjednoczone wspierają. Celem tego zabiegu jest potraktowanie priorytetowo i skonsolidowanie działań na rzecz reform wspólnie z Ukrainą i kluczowymi partnerami, głosi oświadczenie. I to jest oczywiście tutaj tak dyplomatycznie opakowane, ale sprowadza się to do komunikatu brzmiącego: jak chcecie dalszego wsparcia, to macie zacząć organizować wasze państwo zgodnie z naszymi wytycznymi. I może to brzmi trochę szorstko, ale to jest przecież spodziewane, zrozumiałe i w zasadzie to chyba uzasadnione podejście ze strony U S A wobec Ukrainy. Bo jak tak myślimy, jak myśmy tutaj wielokrotnie powtarzali, no to Ukraina to nie jest kraj zachodni przecież, to jest kraj postsowiecki, zorganizowany nadal w dużej mierze na modłę postsowiecką, zarówno na szczeblu organizacji instytucji, ale nawet na szczeblu mentalności społeczeństwa, czego najlepszym przykładem są te wszystkie afery korupcyjne w trakcie wojny, które wyłażą, prawda?
I my się ogólnie oczywiście strasznie cieszymy, że Ukraina chce się stać częścią cywilizacji zachodniej, wejść do kręgu tych państw zachodnich, ale to nie polega na tym, że my ich przyjmiemy do jakichś tam struktur międzynarodowych i nic się nie musi zmieniać, tylko właśnie na potrzebie wewnętrznych zmian tam, tak aby tamtejsza organizacja państwa zaczęła przypominać kraj zachodni, bo póki co nie bardzo tak to wygląda. Kolejno, za naszą zachodnią granicą podjęto decyzję o zupełnie nowym postrzeganiu sportu, by dzieci nie doznawały zbyt dużego stresu związanego z porażką. Postanowiono, że na szkolnych zawodach lekkoatletycznych najmłodszym nie będą mierzyć czasu w biegach i odległości w skokach i rzutach, żeby nie było wygranych i przegranych, a wszyscy byli szczęśliwi w myśl tak zwanej poprawności politycznej, jak czytamy w artykule. Jak podaje przegląd sportowy Onet, cała sprawa zaczęła się od obywatelskiego projektu zapoczątkowanego przez matkę jednego z uczniów. Była ona rozgoryczona po tym, jak jej syn bardzo przeżył dalekie miejsce w szkolnych zawodach, co było dla niego bardzo negatywnym przeżyciem. Mój syn wrócił ze Spartakiady zapłakany, bo dostał jedynie dyplom za udział, a nie za osiągnięcia sportowe. Rozważam petycję, żeby zakończyć mierzenie czasu i odległości w zawodach dla dzieci. To nie żart, napisała kobieta z Konstancji. Jej działania zapoczątkowały lawinę zdarzeń, której zwieńczeniem jest to, że w imię bezstresowego wychowania od teraz w Niemczech nie będzie pomiarów czasu i odległości w zawodach szkolnych u najmłodszych dzieci. Wszystko dlatego, by tym, którzy nie wygrywają, nie było smutno. I jak komentują to autorzy artykuły, trudno wyobrazić sobie zawody, w których nie będzie pomiaru czasu w biegach, odległości i w rzutach i w skokach. Wypacza to sens rywalizacji i jakiejkolwiek motywacji do działania. Z nowych reguł wynika, że nie trzeba będzie przekraczać już swoich granic, mobilizować się w trudnych momentach, pracować nad swoimi słabościami, wystarczy przyjść i udawać zaangażowanie. A samo to będzie od teraz nagradzane. Cała sprawa ma nie dotyczyć tylko lekkiej atletyki. Nasi zachodni sąsiedzi poszli o krok dalej. W piłce nożnej mają nie być już liczone gole, a niektóre gry i zabawy, jak gra w dwa ognie, w ogóle ma być wycofana ze szkół. Wszystkie te działania mają powodować jak najmniej niepotrzebnego, zdaniem urzędników, stresu, kiedy to mniej sprawne i mniej usportowione dzieci mogą przegrać, co przecież wywołuje smutek i niezadowolenie. Nowe przepisy wprowadzono już teraz, ale pierwszy sprawdzian tej formuły odbędzie się dopiero wiosną, kiedy tradycyjnie będzie rozgrywana kolejna edycja Bundesjugendspiele. Zmodyfikowano nawet jej nazwę i teraz nie będą już to zawody, lecz wydarzenie motywujące do ruchu. Motywujące do ruchu, ale nie do rywalizacji. Wystarczy wziąć w nim udział, ale nie trzeba będzie się starać o wygraną. Wszyscy mają być szczęśliwi i wygrani, bez specjalnego wysilania się i dawania z siebie maksimum. Co tu dużo mówić? To jest... To, to chyba nie jest kontrowersyjne stwierdzenie, że to jest prosty sposób na wyprodukowanie ludzi, że tak się wyrażę, upośledzonych życiowo, dla których stres, trud i poświęcenie to są rzeczy, których należy unikać za wszelką cenę. Więc siłą rzeczy nigdy ludzie tacy niczego nie mają prawa, nie mogą po prostu osiągnąć, bo po prostu nie wiedzą, że te negatywne przeżycia są koniecznym stanem przejściowym do osiągnięcia czegokolwiek. Tak to po prostu działa w każdej możliwej dziedzinie. I takie osoby potem nawet nie rozumieją, dlaczego im w życiu nie wychodzi, bo przecież wszystko miało być łatwe i bezstresowe, więc jak im nie wychodzi, no to pewnie jest to wina opresyjnego systemu, no bo czegoż by innego. I to w ogóle, mam wrażenie, pokazuje, jak Upośledziliśmy nasze podejście do dzieci. Jak, jak ta matka opisywała, dziecko przeżyło ogromny smutek, stres i zawód w związku z tym, że nie wygrało zawodów. Ale dlaczego my to interpretujemy od razu jako problem? Że ono ma zalew negatywnych emocji. To przecież jeszcze nie musi być nic złego. Negatywne emocje są normalną częścią życia. Dzieci płaczą często z powodów, jak dorośli by powiedzieli, że z błahych powodów, dlatego że dopiero uczą się radzić sobie z tymi problemami. I no to dziecko musi właśnie przeżyć ten ból, no bo to jest prawdziwy ból emocjonalny, ono naprawdę źle się czuje, jak przegra zawody w szkole, ale musi doświadczyć tego typu rzeczy, żeby się uodpornić na tego typu wydarzenia, na takie doświadczenia, no bo dalej w życiu czekają przecież znacznie gorsze problemy, jak to, że się nie dostało dyplomu. I to, że dziecko jest rozklejone z powodu przegranej, to jeszcze nie jest nic złego. Dlaczego to nie może być budujące doświadczenie w jego życiu? Jak twoje dziecko płacze, bo przegrało zawody, to nie wiem, tak mi się wydaje, że normalną reakcją to jest przytulić to dziecko, powiedzieć, że to nie szkodzi, że poradzi sobie z tym, że czasami, czasem tak jest, że dasz z siebie wszystko, a to i tak będzie za mało, żeby osiągnąć dokładnie to, czego chciałeś. Czasem tak w życiu jest, ale może następnym razem pójdzie lepiej. I że każdy przecież, kto kiedykolwiek coś w czymkolwiek wygrał, najpierw musiał dużo razy przegrywać. Że tak się reaguje, uspokaja się to dziecko i motywuje właśnie, i stara się to przekuć w jakąś motywację, a nie podnosi się alarm, że taka sytuacja nie może się więcej powtórzyć, bo moje dziecko jest smutne. I myślę, że tutaj pojawia się zasadnicze pytanie, czy naprawdę to dziecko nie mogło sobie poradzić z tą porażką, czy może nawet nie dano mu okazji do poradzenia sobie z tą porażką? W sensie, czy to ono miało ten problem, czy to może rodzic nie mógł sobie poradzić z faktem, że jego dziecko przegrało i jest smutne. Te przepisy na pewno są dla dzieci, żeby dzieci nie czuły się źle, czy może żeby rodzice nie musieli oglądać smutku swoich dzieci, bo dla nich to jest przykre. Może w ogóle się okaże, że my już mamy pokolenie nie, ludzi niepotrafiących radzić sobie z własnymi emocjami, dorosłych, którzy teraz przenoszą to samo na dzieci, tylko że w jeszcze bardziej zintensyfikowanej formie. Tak się zastanawiam. A tak w ogóle to wiecie, że o tym właśnie jest Śpiąca Królewna na przykład, nie? Baśń ta oryginalna. Na chrzciny królewny rodzice nie chcieli zaprosić czarownicy, zaprosili tylko dobre wróżki, żeby przypadkiem nic przykrego nie wpuścić do życia dziecka, tylko kolorowe, cieplutkie i fajniutkie rzeczy. I efekt jest tego taki, że ta czarownica i tak tam wlezie, tylko do tego jeszcze będzie wkurwiona jak sto pięćdziesiąt, bo próbowano ją zignorować. Rolą rodzica nie jest próbować odciąć negatywne doświadczenia z życia dziecka, bo one i tak się do tego życia dostaną wcześniej czy później, tylko dozować te doświadczenia w małych, znośnych dla dziecka porcjach, żeby mogło ono budować swoją odporność na, te, na nie, tak żeby jako dorosłe mogło już walczyć z tym smokiem, tak? Metaforycznie rzecz ujmując. Następnie Ciekawostka. W sobotę szesnastego września Brooke Jackson została Miss Universe Zimbabwe dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Pokonała jedenaście innych finalistek, aby zdobyć tytuł. Wywołało to jednak skandal, ponieważ jury ukoronowało białą kobietę, pomimo iż reprezentuje ona afrykański naród składający się w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach z ludzi czarnych. I dla jasności, pani Jackson urodziła się w stolicy kraju, tam też żyje i pracuje. Jednak mimo to w internecie wywołało to niemałe oburzenie, że to jest niedorzeczne, żeby biała kobieta reprezentowała czarny naród. I z tego, co patrzę po komentarzach, to oburzenie płynie głównie od internautów z Europy i Ameryki. Tutaj ktoś pisze na przykład, że mieszkańcy Zimbabwe ewidentnie mają głęboko zinternalizowany rasizm, skoro wybrali na swoją reprezentantkę białą kobietę. I to jest po prostu bardzo ciekawe, no bo rozumiecie, to jest absolutny skandal, żeby ktoś z mniejszości etnicznej reprezentował w czymś naród, który historycznie i w większości składa się z jednej rasy. No skandaliczne. Po prostu wiecie, tylko jak, jak, jak zwykle jak się słyszy tego typu hasła, to gdzieś tam w tle zwykle ktoś krzyczy ratunku faszyzm. A teraz jakoś wręcz przeciwnie. No to jest to po prostu bardzo ciekawe zjawisko. Następnie. Szpitale powiatowe są jak lekarz pierwszego kontaktu, jak tutaj czytamy. W większości przypadków to najpierw do nich zwracamy się o pomoc, a dopiero potem trafiamy do klinik albo szpitali wojewódzkich. Niestety, kondycja finansowa powiatowych szpitali w Polsce nie jest najlepsza. Z tego powodu w jednym z nich na przyjęcie czekało się ponad cztery lata. W Polsce działa około dziewięćset stacjonarnych szpitali ogólnych, z czego trzysta dwadzieścia to właśnie szpitale powiatowe. Ich liczba różni się w zależności od części kraju, najmniej jest w lubelski, w lubuskim, przepraszam, ale więcej w mazowieckim. Jest jeszcze ponad dwieście tak zwanych szpitali jednego dnia. To najczęściej placówki prywatne o ściśle określonej specjalizacji uzupełniające system. Media regularnie donoszą o złej kondycji szpitali. Niektórym placówkom grozi po prostu zamknięcie. Teraz głośno jest o szpitalu w Lesku, który może zostać zlikwidowany ze względu na tragiczną sytuację finansową. Szpital musi zaciągnąć kredyty, by móc wypłacić pensje pracownikom. Rada Powiatu Leskiego wprowadziła plan naprawczy, w ramach którego przewidziane jest zamknięcie i ograniczenie działalności kilku oddziałów, w tym porodówki, będącej jedyną w Bieszczadach. Mieszkańcy organizują protesty, nie wiadomo jak to wszystko się zakończy. Smutnego obrazu dopełnił też najnowszy raport Najwyższej Izby Kontroli. W związku z ogłoszeniem stanu epidemii zmienił się sposób finansowania szpitali i wtedy sytuacja szpitali powiatowych poprawiła się. W latach dwa tysiące dziewiętnastym dwudziestym pierwszym przychody ogółem szpitali objętych kontrolą N I K rosły i wynosiły odpowiednio ponad jeden przecinek sześć miliarda, jeden przecinek dziewięć miliarda, prawie dwa przecinek cztery miliarda, a na koniec pierwszego półrocza dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przekroczyły jeden przecinek jeden miliarda. Podczas gdy w dwa tysiące dziewiętnastym roku tylko osiem kontrolowanych szpitali osiągnęło dodatni wynik finansowy, w dwa tysiące dwudziestym było już ich trzynaście, a w dwudziestym pierwszym szesnaście. Jednak według stanu na trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zobowiązania, inaczej mówiąc długi szpitali powiatowych przekroczyły siedem przecinek trzy miliarda złotych, w tym takie, które należy natychmiast spłacić, prawie siedemset siedemdziesiąt siedem milionów. W okresie, który kontrolował N I K, miało je sześćdziesiąt procent szpitali powiatowych, z czego trzydzieści sześć procent stanowiły długi powyżej jednego miliona. Zdaniem Izby problemy finansowe szpitali powiatowych nadal będą rosły, bo przepisy wprowadziły obowiązkowe podwyżki pensji personelu medycznego. Pogarszająca się sytuacja finansowa nie jest jedynym problemem.
Problemem kontrolerzy stwierdzili także, że prawie jedną trzecią aparatury medycznej wykorzystywano pomimo braku ważnych przeglądów technicznych, a w żadnym spośród dwudziestu dwóch skontrolowanych szpitali kadra zarządzająca nie została wyłoniona w konkursach. I to jest smutne po prostu, bo głębokie problemy Polskiej Służby Zdrowia ciągną się odkąd ja pamiętam. I co to znaczy właściwie? Czy to znaczy, że Polskiej Służby Zdrowia po prostu nie da się poprawić w istotny sposób? Czy że nikomu nie zależy, żeby ją poprawić? Czy może, że wyborcy się już tak przyzwyczaili do tego, że nie obchodzi ich na przykład to, że przez osiem lat samodzielnych rządów niby prospołeczna władza jakoś nie potrafi ruszyć tego tematu, a kampania wyborcza, tak szczerze mówiąc, to jakoś nie zauważyłem, żeby się jakoś szczególnie sp- skupiała na tym temacie. I co, co to wszystko oznacza? Że ludzie się już, że tak powiem, wychowali na tym, że Polska Służba Zdrowia nie działa i nikt nawet nie oczekuje, że to będzie ruszane? Znaczy, ja nie wiem, zastanawiam się, ale no jest to po prostu wszystko smutne. I tyle. Ale za to mamy też dwa pozytywne newsy na koniec. Po pierwsze, generalny dyrektor ochrony środowiska wydał decyzję środowiskową dla budowy pierwszej w Polsce elektrowni jądrowej, powiedziała minister klimatu i środowiska Anna Moskwa. Czyli wszystko w kwestii rozbudowywania naszej infrastruktury energetycznej o atom idzie, że tak powiem, zgodnie z planem. A także ciekawostka, Long L L A M A, co można chyba czytać jako Long Lama, a przynajmniej ja tak będę <laughs> to czytał, czyli polski duży model językowy dostępny dla każdego w internecie, model sztucznej inteligencji, opracowali Szymon Tworkowski, Konrad Stankiewicz, Mikołaj Pacek i Piotr Miłoś, badacze związani z I D S N C B R, Uniwersytetem Warszawskim i Polską Akademią Nauk oraz U I Wu, jeden ze współtwórców X A I startupu Elona Muska, a także Henryk Michalewski związany z U W i Google DeepMind. Badacze, publikując w ostatnich tygodniach swoje wyniki, wzbudzili poruszenie w społeczności naukowej. Publikacja poświęcona Long Lama została przyjęta przez prestiżową konferencję Neur I P S dwa tysiące dwadzieścia trzy w Nowym Orleanie. Przewaga Long Lama nad innymi modelami polega na tym, że potrafi przetwarzać bardzo długie dane wejściowe. Dzięki temu generuje bardziej spójne i trafne odpowiedzi. Może też obsłużyć dowolną ilość kontekstu bez obcinania go i wypełniania, co pokazały testy z hasłem. Badacze sprawdzali, czy po otrzymaniu bardzo długiego promptu Long Llama będzie w stanie przypomnieć sobie hasło podane na początku, podczas gdy Open Llama dawała sobie rady tylko z promptem o długości dwóch tysięcy tokenów. W przypadku dłuższych kontekstów jej efektywność spadała do zera. A ten obecny model utrzymywał dziewięćdziesiąt cztery przecinek pięć procent dokładności po otrzymaniu promptu o długości stu tysięcy tokenów i siedemdziesiąt trzy procent dokładności po otrzymaniu dwustu pięćdziesięciu sześciu tysięcy tokenów. Znacząco tym samym przewyższa dokonania czatu G P T. Jak wyobrazić sobie tę różnicę? Gdyby dla uproszczenia przyjąć, że jeden token to jedno słowo, podkreślmy, że dwa tysiące słów posiadają mniej więcej siedm-, siedmiostronicowy artykuł, dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy słów to w przybliżeniu długość powieści Harry Potter i Zakon Feniksa. Gratulujemy! Miło widzieć, że Polacy popychają polską, znaczy nie tylko polską, ale światową myśl techniczną do przodu. No i to tyle. Link do bonusowej części prasówki, gdzie rozpisanych jest jeszcze kilka ciekawych tematów, jak zawsze dla patronów znajduje się poniżej. I tradycyjnie takie koszulki, a także kubki oraz książkę Wojna Idei Myśl po swojemu znajdziecie w sklepie zależy kropka p l. I do usłyszenia. Hej!
Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.